Cześć moi drodzy, witam Was bardzo serdecznie. Przyszedł teraz artykuł, w którym sobie poczytałem na temat wad i zalet stosowania tego typu rozwiązań. Wśród zalet, które sam zaczynam dostrzegać, to jest możliwość po prostu zmiany tej aranżacji roślin według własnych upodobań. Znudziło mi się, przestawiam, to jest bardzo fajne rozwiązanie. Jeżeli chodzi o wady tego rozwiązania, to są tak, bardzo duże koszty wdrożenia tego projektu, czyli zakup tych, tego całego systemu jest bardzo, bardzo drogi. Do tego należy dokupić rośliny bądź je pozyskać ze źródeł, jeśli macie takowe. Jeżeli macie możliwość pozyskania tych roślin, to macie tak naprawdę o połowę jeszcze koszty obcięte. Ponadto trzeba sobie to umiejscowić na jakiejś strukturze, która jest jednolita, bo trzeba później to sobie przytwierdzić, te systemy za pomocą jednej śruby, którą najlepiej wkręcić w strukturę drzewa, sklejki, płyty gipsowej, czy gdzie to będziecie montować. No i kolejne rozwiązanie, to, które wpływa na Waszą wadę bądź zaletę, w zależności jak to rozwiążecie, to jest dopracowanie systemu nawadniającego i odprowadzającego wodę. U mnie będzie to zawsze rozwiązanie ręczne. Po prostu w ręczny sposób tutaj podlewaczką będę każdy jeden z czterech pionów zasilał wodą, lejąc ją od samej góry i czekając, aż woda zacznie mi tutaj spływać. I wtedy uznaję, że cały pion jest napełniony wodą. No i to będzie mi absorbowało czas. Teraz jakie tutaj stwierdziłem wady po tym pewnym czasie użytkowania tego? A wady są takie, moi drodzy. Przy tego typu montażu, czyli na jednej jakiejś listwie prowadzącej i mocowaniu tego tą jedną śrubką, ten cały moduł w jakimś stopniu zaczyna się odkształcać, przez co bardzo trudno jest dopasować styk tych modułów, bo zobaczcie, o ile tutaj te cztery się dopasowały, o tyle ten na dole już wszedł pod, pod tego pierwszego. Jeżeli ja to wyprostuję, czyli to rozwiązanie wyprostuję, to prostuję na dole, ale z kolei w drugiej części ta zakładka mi się zaś psuje, nie? I to jest kapa. Patrzcie. To jest kapusta, nie? Jedno udało się naprawić, psuje się drugie. A z racji tego, że to są naczynia powiązane między sobą, te rzeczy się psują. Wizualnie. Kolejna rzecz, zobaczcie, te włączone pojemniki jeden z drugim. Przy tym jak dochodzi ciężar doniczki, ciężar ziemi, ciężar rośliny, ciężar wody, zaczynają, mimo że są złączone jedną śrubką, gdzieś to wszystko zaczyna opadać, czyli cały czas ta siła grawitacji ciągnie to wszystko na dół, no jest to logiczne i normalne. No i te niektóre moduły zaczynają się po prostu rozszczerbiać, rozdziabiać i to wizualnie na razie nie wygląda, no ale to nie wygląda, bo te rośliny są małe. Kolejna rzecz jest taka, że jeżeli zaczynacie wlewać, która jest wadą oczywiście dla mnie, jeżeli zaczynacie tutaj wlewać wodę, to tą wodę trzeba wlewać stosunkowo wolno. Ponieważ na początku tego nie wiedziałem, no i sobie po prostu chlusnąłem mocniej. Tamte rurki, które, których celem jest spuszczenie wody z góry na dół, czyli jak się przepełnią, żeby oddały wodę w dół, nie wyrobiły i ta woda, moi drodzy, jak ten poziom się ustabilizował, zaczęła się tędy tu wylewać. No i poleciała sobie w dół, zalewając meble, nie? To jest wada, czyli pamiętajcie, żeby ten system od góry albo zraszać lejąc wolno, stosunkowo wolno, albo dostosować sobie do tego systemy kroplujące lub innego rodzaju rozwiązania, których celem jest nawodnienie waszych obszarów czy tam systemów ogrodów wertykalnych. Kolejna rzecz, którą by można było powiedzieć za wadę, wadę produkcyjną, to jest taka, że te tutaj kotwy, te rowki, zobaczcie, jak to tu wygląda, nie? No po prostu kapiszon, nie? One są lichne, lichutne. Ten już tutaj jest klejony. To wystarczy ten system przed montażem, wystarczy, że gdzieś jest położony, gdzieś coś spadnie, te wszystkie ząbki, te wszystkie wypusty się łamią. Producent nie zakłada tego, że wy po prostu będziecie tymi modułami żonglować, tylko one są zrobione po to, żeby to kupić, żeby to wdrożyć i żeby tego nie ruszać. No ale jeżeli na przykład, tak jak w moim przypadku jest to ta faza poznawania produktu, no to tak jak mówię wam, ten ząbek już się złamał tak po prostu, bo ten pojemnik stał jeden na drugim, coś się gdzieś przewróciło, to się wszystko połamało, bo to samo mocowanie tutaj jest no naprawdę lipne, to jest tylko dwa milimetry powierzchni po takim literce T mocowane do tej całego korpusu, także no nie ma tu za bardzo co trzymać, no ale dziwić się i nie dziwić, jak to rozwiązanie jest dedykowane tylko, żeby to kupić, zainstalować i nic tego więcej nie ruszać, więc na tyle to, to jest oczywiście zrozumiałe. Jak należy przeprowadzać montaż tego typu rozwiązań? Lecimy od samego dołu i mocujemy, przykręcamy śrubki. Bach, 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 czyli śrubka bzyk, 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 bzyk. I później na to wkładamy kompletny, zamknięty nowy moduł z tą rurką, która jest rozdzielająca wewnątrz tego modułu. Wkładamy, no i powtarzamy proces yy, przykręcania śrubkami. No i tak sobie lecimy pionem do samej góry z tym rozwiązaniem modułowym. Yy, kolejna rzecz, którą uznaję za wadę, to jest montaż tego typu systemu na powierzchniach różnych niż, niż płaska. I teraz Wam powiem, że rozważam tutaj opcję odkręcenia tego całego systemu i przymocowania tutaj do tych listw pionowych po prostu sklejki albo dykty, albo tektury, nie tektury, dykty, po to, żeby stworzyć tutaj jednolitą powierzchnię. Dzięki temu uniknę tego, że te pojemniki zaczynają się nierównomiernie odkształcać. Jeden tu, drugi tu, zobaczcie. Przez co nie jestem w stanie utrzymać tego pionu, yy, pionu prowadzącego te listwy. Tutaj też jest w moim odczuciu po prostu rozwiązanie nie za bardzo dopracowane, ponieważ tam wewnątrz, na, wewnątrz tego profilu, już Wam tu pokażę na tym, są takie tak naprawdę tylko ząbki dystans, dystansujące wypuszczone i to w żaden sposób one w siebie nie wchodzą, żeby one się między sobą łapały i tworzyły jakąś strukturę jednolitą, tylko to są po prostu ząbki, które są, żeby dołożyć kolejną, kolejny moduł i nic więcej. Także przy tego typu rozwiązaniu, które ja tutaj zastosowałem, no ten system jest troszeczkę udolny. No i to albo mnie zmusi do tego, że to zaakceptuję i zostawię tak jak jest, czyli będę czekał, aż te wszystkie tutaj szczeliny mi zarosną roślinami, nie będę ich widział, bo mnie to będzie denerwowało wizualnie. Albo cały system na nowo zdemontuję, kupię sklejkę, sklejkę przymontuję na te cztery listwy prowadzące i dopiero na tę, na tą przygotowaną sklejkę będę dopiero montował ten system. Ku temu rozwiązaniu się zaczynam coraz bardziej przekonywać, skłaniać, ale jeszcze się zastanawiam, czy można to jakoś inaczej rozgospodarować, coś innego wykombinować. Zobaczę. Także to tyle o plusach i minusach, które udało mi się stwierdzić w tym systemie ogrodu wertykalnego. Na ten moment szczęśliwym użytkownikiem tego dziesięciomodułowego rozwiązania jestem powiedzmy od tygodnia. Także udało mi się znaleźć plusy, udało mi się znaleźć minusy. Teraz zaczynam się bawić w żonglerkę roślinami. Jak widzicie, rośliny dzielą nam się tutaj na rośliny powiedzmy wyższego rzędu, rośliny niższego rzędu, wypełniacze, no i rośliny jak gdyby kopułkowe, tak to na, na ten moment ja to sobie nazywam. I później będziemy się tym wszystkim po prostu bawić w miarę jak ten ogród wertykalny będzie nam się rozrastał. Jak wcześniej wspominałem w innych materiałach, dołożymy również tutaj rozwiązania ziołowe, czyli jeden pasek ziół, po jeden rodzaj ziół w dwóch, w dwóch modułach, czyli na przykład bazylia, tymianek, tam mięta, pietruszka, et cetera. Rozwiązanie na produkcję warzyw, czyli tam sałata i rzodkiewka, od tego chciałbym zacząć.
Być może jeszcze rzeżucha pójdzie, nie wiem, coraz więcej pomysłów zaczynam mieć z tego typu rozwiązaniem. Dlaczego mogę sobie na to pozwolić? Ponieważ tutaj mam praktycznie cały dzień, zawsze mam, świeci mi słońce i tu nie będzie problemu, że tego słońca te rośliny nie będą miały. Kolejna rzecz, na którą jeszcze należy zwrócić uwagę, w waszych mieszkaniach czy domach powinna być stosunkowo duża wilgotność powietrza. U mnie jest to powyżej sześćdziesięciu pięciu stopni, z tego względu, że jak wiecie mam akwaria wprowadzone w sposób holenderski, także u mnie problemu z wilgocią nie ma jak najmniejszych, ale tego typu rozwiązania mogą kuleć w blokach, gdzie jest bardzo duże, duże stężenie po prostu wysokich temperatur, przez to macie w pomieszczeniach niską wilgotność i te rośliny mogą, mimo tego, że będą nawodnione, one mogą Wam już końcówkami zaczynać powoli obsychać. Dobra, nie zanudzam. Widzimy się w kolejnym materiale. Być może już zaczniemy troszeczkę gadać sobie o, o, o roślinach, o tym, jak ten pro-, proces wzrostu, akomodacji roślin przebiega. Być może pojawią się kolejne doniczki, zobaczymy. Także na ten moment to tyle. Pozdrawiam Was bardzo serdecznie. Cześć.